Dzień dobry. Witamy w rozmowie Gońca Bartoszyckiego. Dzisiaj naszym gościem jest pani Teresa Barszcz-Ward. Witamy.
Witam, witam.
A tematem rozmowy będzie książka zatytułowana Tereska nie płacz. Autorstwa właśnie pani Teresy. Książka świeżutka, niedawno dopiero co wydana, prawda?
Tydzień temu.
Tydzień temu. Zanim zaczniemy, porozmawiamy o treści tej książki. Proszę powiedzieć, co pani poczuła, kiedy wzięła do ręki ten już przygotowany egzemplarz?
Co poczułam? Nareszcie jest. <laughs> Tak, nareszcie jest. Długo oczekiwana zresztą, no ale jest.
Długo czasu zajęło pani pisanie? Jak wyglądał ten cały proces?
Pisanie to troszeczkę zajęło ze względu na to, że ja zaczęłam pisać książkę na blogu internetowym i to już się pisało strona po stronie i na bieżąco udostępniane było dla ludzi, dla czytelników, internautów. Dlatego, że chciałam, żeby oni, odczytając to, jakieś swoje opinie może mi wrzucali, może cokolwiek, jakieś tam informacje, coś nie ten. I to byłaby wskazówka do tego, czy coś poprawić w tym, co robię, czy w ogóle zaprzestać. Ale nie było tak, że naprawdę jestem zaskoczona, żadnych hejtów,
Żadnych hejtów to się rzadko zdarza obecnie.
żadnych, właśnie. Córka mi powiedziała, mamo, ty się licz z hejtami, bo to się w internecie najczęściej dzieje. Ja mówię, nieważne, jak się dzieje, co chce. Tak. No i książka o tym typu już powstawała, no ale ludzie dużo właśnie pisało, że Pani Tereso, trzeba to w wersji papierowej, No i więc jest w wersji papierowej.
A samo właśnie wydanie takiej książki w wersji papierowej dużo czasu zajęło. Bardzo czasochłonny proces.
No tak, czasochłonny ze względu na to, że na blogu pisałam do internautów i to jest zupełnie troszeczkę inny styl pisania. Tam jest dużo więcej zdjęć. Jeśli zdjęcie dam, to już nie musiałam tego opisywać. W książce nie ma tego, bo to nie jest album, tylko książka, więc te zdjęcia musiałam jak gdyby zmniejszyć i musiałam te rzeczy, które były na zdjęciach, musiałam po prostu dopisać, opisać o je. Więc troszeczkę to musiało potrwać. Przede wszystkim po pierwsze, że to jest już wersja papierowa i jeśli cokolwiek napiszę nie tak, to nie tak jak w internecie, cofnij tam, kopiuj, wklej i te inne rzeczy tak dokładnie, tylko to już po prostu pójdzie.
Można wejść, poprawić, tak?
A ja już dbałam o to, żeby to było tak naprawdę na perfekcji zrobione.
A ta wersja z bloga, z internetu bardzo różni się teraz od tego, co jest w książce?
Nie, różni się bardzo, to ze względu na to, że tam czasami zwroty są do internautów i te zdjęcia, które tam mnóstwo, dużo więcej zdjęć jest, więc mniej tych opisów, tu jest ich więcej, gdyby tak, ale tutaj w książce jest podana strona internetowa do tego bloga i gdyby ktoś chciał zobaczyć coś tam więcej z tych zdjęć, które są tam, sytuacje, które opisywane, tam właśnie je znajdzie na tym blogu.
Dobrze, porozmawiajmy o zawartości. Tereska nie płacz ma podtytuł taki Historia prawdziwa.
Tak.
Czego się z tej książki dowiemy?
Już teraz jak nawet już kilka osób przeczytało to w ciągu jednego dnia i tak jak tutaj do mnie dochodzą takie informacje, jestem w szoku i mówią, że to jest historia wielu ludzi. To jest historia prawdziwa.
Bo pani opisuje tutaj swoje życie.
Opisałam swoją historię, bo pomyślałam, dlaczego by nie? Dlaczego by nie? Każdy z nas nosi sobie jakąś opowieść, tak? I nie każdy ma odwagę taką opowieść powiedzieć, opowiedzieć ją, tak? I jedni wyrażają to poprzez muzykę, drugi taniec, może obraz, a jedni właśnie przez literaturę. Tak.
A czego właśnie dowiemy się z pani historii?
Czego się dowiemy? Jak na moim przykładzie, żeby się nie poddawać, że rodzimy się, nie mamy napisu na czole klęska. Jeśli nawet cokolwiek nam się zdarzy złego, wiele razy upadam, wiele razy to jest opisywane i wiele razy, jak to się mówi, łzy rękawem ocieram, ale zawsze podniosła się, otrzepałam kolana i do przodu, i do przodu, więc jestem tu, gdzie jestem. Cieszę się, że jestem tu, bo mogłoby mnie nie być.
Tutaj posłużę się teraz cytatem. Wrażliwa, delikatna, chociaż silna i odporna na upadki, a tych było w jej życiu wiele, zbyt wiele. Uodporniły ją na klęski, stres i ból. Niewiarygodne, ile siły mieści się w Teresce. To jest fragment recenzji napisanej przez panią Izabelę Bazydło.
Tak, tak.
To jest dobry, dobry, dobry fragment oddający treść tej pani.
Tak, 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 dokładnie tak. I takie podobne recenzje właśnie są na Facebooku. Ludzie, którzy już czytali tę książkę, właśnie w ten sposób piszą. Dzisiaj przeczytałam, że też taki jeden wpis z Facebooka, czytam recenzję książki, że moje góry, które się wydawały górami, to stały się pagórkami.
Góry w sensie problemy, tak?
Tak, że po prostu się te problemy jakby skurczyły, bo każdy myśli, że moje problemy są tak wielkie, że są nie do pokonania, że już mój świat się zawali, że to już wszystko, że to już skończone. Tak nie jest po prostu. Trzeba po prostu... Ta książka ma właśnie podnosić na duchu. Pani, która czyta, która mówi, powiedziałam sama, że jest wybredna, to co do książek, ale tak zaczęła tak czytać, czytać po troszkę, po troszkę, gdzieś tam tą książkę ten się nie bierze, mówi, ja ją kupuję. W połowie się czyta, ja ją kupuję, proszę o autograf.
Mhm.
No to jest coś lepszego potrzeba dla mnie.
A panią ktoś wspomagał w procesie pisania?
Nie, nie. Po prostu pisałam to samo. Bo to jest moje życie, więc to może mi wspomagać. Ja wiem, co ja czuję, ja wiem, co ja chcę to oddać. I nikt tego nie zrobi jak ja sama.
A nie bała się pani trochę tej otwartości, tego dzielenia się swoim życiem, swoimi przeżyciami z innymi?
Nie. Dlaczego? Dlatego, że właściwie wszyscy mam tak samo. Przynajmniej podobnie. Na pewno część osób znajdzie coś w fragmencie siebie. Osoby, które przeczytały i znam, że są naprawdę osobami godnymi zauważenia i w ogóle, to już będę w szczegóły wnikała, mówią, że wiesz co, znalazłam tam siebie kawałek.
Ania Osowska pisała w Treniu, ja z tobą razem patrzyłam w niebo, razem z tobą płakałam i razem z tobą dzieci rodziłam, i razem byłam przy rodzinie twoich wnuków. Przy tej książce, no to tak piękną recenzję mi wystawiła na Facebooku, że ja jestem jej wdzięczna, ja z 5 razy czytałam to, co ona napisała. Tak było to piękne.
Tu mam jeszcze jeden cytat. Tym razem pani Katarzyna Janczewska-Pszczoła napisała o pani książce między innymi, że wstrząsa dosadnością i porusza szczerością.
Tak.
Pokazała pani w niej całe swoje życie, czy jednak zdecydowała się coś zostawić sobie?
Można powiedzieć, że no wiadomo, całego życia nie zmieści 60 lat na tych kilku stronach, więc siłą rzeczy coś tam mniej istotnego zostało tam pominięte. Ale te wszystkie bardziej takie istotne rzeczy myślę, że chciałam powiedzieć. I dlatego ona jest właśnie prawdziwa, dlatego wstrząsa właśnie dosadnością. Dlatego no, weźmy na przykład takie sytuacje, nie wiem, jak pierwsza miłość, pierwsze spotkanie, kontakt z moim pierwszym mężem. To są rzeczy, które mogę właściwie pominąć. A dlaczego? Przecież to jest przecież ludzkie, tak? Przecież myśmy wszyscy byli kiedyś młodzi, kiedyś się spotykaliśmy, kiedyś się kochaliśmy. Dlaczego nie? Bo co?
Co pani chciała, zapytam, tą książką osiągnąć?
Ta książka to właściwie tak powstała gdyby z myślą dla moich pokoleń, dla moich dzieci i wnuków. Dlatego, że tutaj jak się z książki dowiemy, że właściwie ja jako taka byłam sama na tym świecie, gdyby bo moja mama w wieku 8 lat oddała mnie do domu dziecka. I w sumie nie znam nikogo poza rodziny, żadnych cioć, żadnych wujków, nikogo, nikogo. Więc nie chciałam, by się historia powtórzyła, by moje dzieci, moje wnuki i moje tam przyszłe pokolenia się zastanawiały, Boże, skąd ja jestem? Tak jak mnie, jak się zastanawiam, Boże, mnie zesłali co mamy, gdzieś z góry, z niebios, a gdzie reszta? Gdzie reszta? Zapomnieli w pakiecie rodziny dołożyć chyba. To <laughs> tak to wyglądało. Więc nie chciałam, by moje dzieci, kiedyś moje pokolenia, zadawały sobie to pytanie jak ja. Skąd jestem? Gdzie reszta mojej całej rodziny? Nie byłam przecież sama, przecież nie, o tak mi nikt nie zmalował przecież, nie? No dlatego tak to powstało dla dzieci moich, dla moich pokoleń głównie.
Będą spotkania autorskie, bo o jednym już wiemy.
Tak.
Odbędzie się 15 września w Bartoszyckim Domu Kultury.
Tak.
Będą inne?
Będzie jeszcze spotkanie właśnie wcześniej jeszcze. Okazało się, że falstart <laughs> Bartoszyce, a w związku z tym, że ja pochodzę z Sępopola, w Sępopolu mieszkam, więc Sępopol nie mógł sobie na to pozwolić, by inne miasto jako tako miało to pierwsze spotkanie. No, należałoby zrobić to u siebie. Więc 6 września, to jest piątek o godzinie 17, będzie spotkanie właśnie w Sępopolskim Domu Kultury. Oczywiście zapraszam wszystkich, jak i do Bartoszyc, tak i do Sępopola.
Inne spotkania też są w planach?
Na razie nic o tym nie wiem, na razie nic, dopiero jakby nie patrzę, to jest dopiero tydzień czasu ta książka u mnie, więc jeszcze sama się nie nacieszyłam, a ona już tyle narobiła szumu.
Dobrze, dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję również.
Naszym gościem była dzisiaj pani Teresa Barszcz-Ward. Dziękuję.
Dziękuję.